Witam was. Z tej strony Dorsik w kolejnym odcinku z Wiedźmina.
No.
Oddajemy Mikulowi questy i zaraz będziemy bawić się w, w hazardzistę.
Pozbyłem się guli skrypty.
Dziękuję, mistrzu, po stokroć. Trzymaj, oto mój miesięczny żołd. Ha, koledzy się ucieszą. Planowali iść skarby jakoweś, wydobywać skrypty, łopatę wziąć i ścianę jedną przebić.
Znalazłem tam dość świeże ciało młodej kobiety. Jej zwłoki zwabiły gule.
Ilsa? Nie, niemożliwe. Ja żem ją kochał, bardzo kochał.
Nie wiem, jak się nazywała. Prawdopodobnie otruła się.
Nie, nie! Wiedźma podła struła moją Ilzę! Czarcia dziwka truciznę mojej Ilzie! Nie!
Boleję nad twą stratą, ale miałeś mi powiedzieć coś o salamandrze.
Łoni glejty mają. Tylko łoni. Zostaw mnie. Ty masz złe oko i złe wieści przynosisz. Odejdź!
Nie zapomnij wspomnieć Wielebnemu, że zająłem się gulami. Bywaj.
Dobra. Sejwik i kości.
Ilzo, moja ukochana.
Aha.
Ilzo, moja ukochana.
Aha. Chlip, chlip. No to już sobie wziąłem. To idziemy do Harada w takim razie.
A może jednak grube to będzie lepsze.
Zagrać w kości, bo to też chyba jest exp za wygraną z kimś. No ile dobrze się orientuję. Moment, co mi w ogóle jeszcze zostało? To brzemię przeszłości to muszę machnąć. Do tej, do Abigaila, Abigail to później. No do Wielebnego trzeba będzie iść. <clears throat> To po drodze wszystko. Miecze to oczywiście sprzedamy Haradowi, jak już będziemy z nim rozmawiać, bo to hajsik dodatkowy. Już prawie jest tak. Jest Haren nawet na zewnątrz, no i git. Zagramy sobie w kości z panem Harenem. Zabijaka z was to takie zabijaki, że ohohoho.
Deszczóweczka dobrze robi na włosy. Wie...
Masz je.
Co, co, coś by...
Daj. Zna. Nie u...
I...
Czyli... Przysyłam.
Ciebie też w to wciągnął.
Spokojna głowa.
Dobra, dawaj, gramy.
Dwie, nie, parę jedną, to to wywalam. To samo. Dlaczego oni zawsze muszą mieć lepsze ode mnie? No to jest denerwujące. Najlepsza była... Nie no, jakbym dostał trójka, git. Jak on dostanie trójkę, piątkę, to przegram. Kurde. Ha! No co ja miałem? Trój... A czwórkę, a karetę miałem, aha. Nie przyuważyłem. Dobra, mamy jedną parę. To, to samo co wcześniej. On ma trójkę. Szóstek. Wywalamy trójeczkę i dwójeczkę. I liczymy na czwórkę i szóstkę. No czwórka, lipa. Przegramy to. A że wyrzuci szóstkę jakąś, ale wątpię. No. No jeszcze dostał kolejną szóstkę. Dwie piątki, dwie dwójki. Te dwójki to mnie tak. On co ma? Jedynki i piątki. Ha. I piątkę albo dwójkę i wygram. Piątkę albo dwójkę. Proszę. Git. Malina. Jak on dostanie piątkę albo... O, jest git. Wygrałem. No, exp za to jakiś jest. No ciekawe, czy Vielebny to gra. Bo jak to z Wielebnym od razu trzeba by było zagadać, z nim zagrać. I tak, bo teraz musimy iść do Wielebnego. Albo zrobić to zadanie od Lojwardena. Bo tu do tej jaskini musimy iść, co tam kiedyś przed Wesną spałem przy ognisku. A najpierw Wielebnego zahaczymy.
Dawno już tak nie padało.
Mógł.
Hmm.
Odo i Haren mają już spokój.
Przyznam, że zrobiłeś na mnie wrażenie. Być może masz szansę w walce z salamandrą.
Żeby ich pokonać, muszę najpierw wiedzieć, gdzie się ukrywają.
Nic ci nie powiem, dopóki nie zabijesz.
Do zobaczenia.
Dobra. To robimy Brzemię przeszłości. Brzemię przeszłości i potem, potem, potem. Hmm. Potem co? Potem trzeba ograć w kości Oda i Mikula. Tylko że Mikul, kurde, teraz zapłakany stoi.
No jeszcze muszę zrobić tego gula. No widzicie, hajs się zbiera. O to chodzi w tej grze, żeby jak najwięcej hajsu, jak najwięcej doświadczenia mieć.
Cokolwiek mieszka w tej jaskini, nie jest przyjaźnie nastawione. Powinienem się przygotować.
Ale się przygotowałem, nawet jednej potki nie wziąłem. <laughs> To jest wyjście. Echinops. Używamy sobie drugiego znaku Igni. Bo staram się tak, wiecie, chodzić pojedynczo, delikatnie, żeby ich za bardzo nie rozwścieczyć. Sejwujemy. No ale ten mnie trochę bije. Tamten wcześniejszy nic mi nie zrobił, a ten trochę już bije Echinops. Sejwik, bo już dwóch nie ma. Nie wiem, ile ich tu jest, ale... Syty Echinops. Wywalimy się. sto procent. Tak. Trzeba jaskółkę walnąć. No, musimy jaskółkę walnąć przed tymi dwoma, wyleczyć się i je zrobię na luźno. Tylko jaskółkę walniemy.
Jakbym miał full H P, to myślę, że luźno bym to zrobił. Niech się poładuje, od razu energię do maksa dobiję. I je walniemy. Nawet może będę się skradał, to ten nie wyjdzie, tylko ten. No ładuj się, ładuj H P, ładuj. Nie będziemy całej wieczności czekać. Git. Dwa, dobra. To lecimy na tego. Aha. Coś mi nie poszło. No już wróciliśmy do stanu z poprzedniej walki. Tyle, że mam mniej H P, a on ma więcej życia. Twardy coś. Damage'u nie mam. Nie no, jaskółka robi robotę. Dobra. To będziemy do Leuvaardena mogli teraz pójść. Czy gdzie tam każą? Bo tego questa jakoś nie pamiętam. Co w nim się dokładnie robiło. Gdzie mamy iść? Trzeba pochować przyjaciela, powinienem porozmawiać z kupcem. Dobra, to skoro mamy rozmawiać z kupcem, to pójdziemy najpierw do Oda. To chyba będzie po drodze. I rozwalimy go w kości.
Że efekt kota jeszcze cały czas działa. Też jest ciekawe.
Tak właśnie zrobię.
Gdzie ten Leuvaarden jest? Moment.
Kości.
No w zajeździe, no, no to tędy trzeba iść.
Zastanawiające.
Wy tu macie dobre interesy.
Jejku, jejku.
Ja tu robię interes. Cały czas zabijamy potworki. Kasa leci. Przyszedłem tutaj z dwudziestoma orenami, już mam tysiąc trzysta. Easy. Tak się z, z lamusami. Z lamusami się nie pieścić.
Po nocy tak niebezpiecznie.
Trudno. Najwyżej gdzie indziej pójdę. Trudno. Najwyżej gdzie indziej pójdę.
Chodził, chodził i wychodził. Niech tam będzie. Dzisiaj po zmroku.
Dzisiaj po zmroku. Mm. Wieśniaki i wieśniaczki.
Powinnam wydoić krowę.
No to idź. <laughs> Moment, berberka kolejna, bierzemy, a jak? Tutaj nie, tu jest łowczy chyba. Cały czas prosto, najpierw zaliczymy tego Oda. Tu jest łowczy dopiero dalej. No ale musimy iść do tej jaskini i tą głowę tego grawiera zdobyć. Także kota jeszcze jednego trzeba będzie sobie walnąć. Kurde, nie sprzedałem broni Harenowi, wypadłem z głowy. To jak najbardziej. Moment, moment, moment. Brzemię przeszłości się quest nazywa. Kurde, że ta gra już ma jedenaście, e, dwanaście lat. A ja mam sobie eleganckie pudełeczko. Edycja rozszerzona jeszcze. Świeżo po wyjściu. Mapy były fajnie. Kurde, kiedyś to zadbali sobie o gracza. W sumie teraz też jest tych pierdół zawsze dorzucanych do jakichś... Jak sobie ktoś bierze kolekcjonerskie edycje. Dobra, panie Odo, gramy w grę.
Coś mi się zdaje.
Tak?
Z tym...
Mam dużego, czy nie? Nie. Nie mam nic. A on ma trójkę. Nieładnie, nieładnie. Ja bym zamiast jedynki miał trzy. Pa, jaki bogaty, kurde. Grubas. Szóstka i co? I nic. No to przegrałem. Mam jedną parę, ma trójkę. Ho, fula. Para. On nic? Dwie pary. Mhm. Najlepsza była teraz czwórka na tą chwilę. Bo on co ma parę szóstek i trójek. Szóstka też... A! Mhm, dobra. Pech to pech. Mógłbym wczytać, ale już przeboleję te reny. Mam dwie pary? Dwie pary. Czwórka idzie do wyrzutu. Też ma dwie pary, tylko że on ma jedynkę i piątkę. Ja mam piątkę i trójkę. No dobra, jak zwiększamy stawę, to zwiększamy. Najwyżej wczytam. <laughs> A co? No i nic ciekawego. Jak nie dostanie ani jedynki, ani piątki, to jest git. Aha. Liczy na piątkę. Git. Dwie trójki, czwórka. Dwie pary. No on co ma? Dwie czwórki, dwie czwórki. Dawaj wyżej, a co? Lecieć to leci po bandzie. Ogramy go do suchej nitki. Panowie. No i git. Raczej mnie nie pobije. No. Nie trzeba było wczytywać. Git malina. No jeszcze został nam Mikul do wygrania na kości. Ale lecimy do Leuvaardena w tym momencie akurat. I później możemy tą Abigail zahaczyć. Chyba. Ha, możemy. Możemy, możemy, bo do, dopiero od Wielebnego się dowiem chyba o tych... Albo na razie nie będę do Abigail szedł. Żeby sobie resztę questów nie pokończyć, a to trochę ważne dla mnie, exp, kasiora.
Lepiej zachować czujność.
A czaszki są potrzebne na dalszą przyszłość. Te bestii.
Hmm, Neuwarden.
Jakieś wieści?
Twój towarzysz nie żyje. Oto jego szczątki.
Tego się spodziewałem, niestety. Co go zabiło?
Echinopsy.
Nic mi ta nazwa nie mówi.
To po co się pytasz?
No cóż, w takim razie liczę, że dotrzymasz umowy i pochowasz ciało.
Ale...
Umówiliśmy się. Godny pochówek, inaczej z zapłaty nici.
Co rozumiesz przez godny pochówek?
Od biedy ujdą podziemia w kaplicy Wielebnego.
No dobra. To robimy to brzemię przeszłości. Akurat skończymy questa. I zakończę ten odcinek, a w następnym lecimy na Graviera i Mikula. Trzeba ograć gierkę, żeby skończyć ten hazard tutaj, w tym akcie.
Ale mnie suszy.
Powinno być taki teleport, taki pyk, już jestem u Wielebnego. Mogłem tak zrobić, ale mi się nie chce ten <laughs> montować. Zresztą wielki montaż, skleić dwa materiały ze sobą, to jest... Raczej każdy by sobie z tym poradził. Jak potrafi ktoś sobie wrzucić film do renderu, to i potrafi skleić dwa materiały do kupy.
Zaczekam z tym do jutra. Hej tam!
Znów wiatr wieje ze wschodu.
Źle się czuję. Umrę z nudów.
Co by tu wykombinować?
Dobra, panie Wielebny.
Mów.
Chciałbym pochować pewnego człowieka w krypcie pod świątynią.
Rozpaliłeś wieczny ogień. Jestem ci wdzięczny.
Rozumiem, że się dogadaliśmy.
W podziemiach znajdziesz rozpadający się sarkofag. Będzie w sam raz.
Rozpadający?
Możesz go pochować w lesie, jeśli ci nie pasuje.
Wolę sarkofag.
Dobra.
Ołtarz mogę okraść? Co? To będzie miał wino pewnie. <laughs> Jak? Sarkofag. Pyk. O, dzień dobry panu.
Pamiętam. Ścigałeś mnie. Ty i twój upiorny orszak. Dlaczego? Załóżmy, że ci wierzę. Zdradzisz mi moje? Śmierć. To nie wszystko. Jest śmierć, ale jest też wybór. Nie będę oglądał się za siebie. Znajdę salamandrę i wypełnię przeznaczenie.
O.
Ty drwisz z przeznaczenia. Drwisz sobie z niego i grasz z nim. Miecz przeznaczenia ma dwa ostrza. Jednym jesteś ty, drugim jest śmierć. Ale to my umieramy. Umieramy przez ciebie. Ciebie śmierć nie może doścignąć, więc zadowala się nami. Idzie za tobą krok w krok, biały wilku. Ale to inni umierają. Przez ciebie.
Szkoda, że tam nie byłeś taki mocny. W ogóle Leo. <laughs> No w sumie jak sama śmierć do nas przyszła, no to nic dziwnego, że ma ze sobą Leo. Hmm, no to idziemy do Leuvaardena i kończymy to.
Do Leuvaardena koniec i następny grawier. Odcinek od razu, lecimy na grawiera. Ale jeszcze jaskółcze ziele, bo jego nigdy nie brakuje. Jego nigdy za mało. Nigdy nie brakuje. <laughs>
Jak wszyscy wymrą, krucy będą ucztować na naszych trupach.
To nieźle, sobie powiedział.
A, modlić się trzeba, żeby choroba. Już nie wyzdrowieję. Jak to boli.
Jak?
Źle się czuję.
Trzymaj się z dala od tej suki Abigail.
Czemu tak na nią mówisz nieładnie?
Sąsiad znów... A, sąsiad znów bił w nocy żonę i znowu.
Znowu jestem niewyspana. Chuj, niech ją bije, ale ja nie, się nie wyspałam. No nieźle. Nie pamiętam, czy gdzieś tutaj nie można było dostać jednego jeszcze czerwonego odłamka. Z tych odłamków robimy broń u kowala. Ale to najwyżej nie w tym akcie, najwyżej. Choć przydałaby się w tym akcie.
Ciężka służba.
Służba, nie drużba. Hmm.
Jakiej?
Pochowałem twojego towarzysza.
A więc tak skończył gdzieś w zapadłej wiosce.
To był godny pochówek. Ma nawet własny sarkofag.
No cóż, w takim razie mogę z czystym sumieniem wyruszyć do Wyzimy.
Nie zapomniałeś o czymś?
No tak, oto twoje dwieście orenów.
Hmm. O czym jak o czym, ale Geralt o pieniądzach nigdy nie zapomni. W każdym razie to koniec tego odcinka, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku z Wiedźmina. Na razie.